Jesteśmy właśnie na moście tramwajowym na rzece Ner w miejscowości Lutomiersk. Tym mostem niegdyś przejeżdżał tramwaj numer czterdzieści trzy i mówiąc nieskromnie, miałem okazję przejechać się jednym z ostatnich tramwajów, które pojechały właśnie tą trasą, bowiem trasa już jest nieczynna, jak chyba wszystkie łódzkie podmiejskie trasy, w tym trasa do Ozorkowa, równie malownicza. Tak więc ja szybciutko się stąd ewakuuję i kierujemy się już w miejsce, gdzie będę dzisiaj biwakował, mam nadzieję. Wyniknęły po drodze małe komplikacje. Otóż w Lutomiersku zatrzymała mnie policja, informując mnie, że nie mogę sobie jeździć rowerem, że przecież wszędzie na Facebooku i w internecie są wrzucone rozporządzenia, że rowerami jeździć nie można. No, nie do końca mi się tak wydaje, przy czym wyraźnie gdzieś spoglądali na moją torbę i myślę, że głównie o to chodziło. Gdybym jej nie miał ze sobą, to zapewne nawet mnie nie zatrzymali. No ale tak czy inaczej postraszyli mnie trochę mandatem, szczególnie jak trochę sobie z nich powtórowałem, więc no nie chciałbym trafić na drugi patrol, bo to już może się skończyć mandatem faktycznie na pięć stówek, także e, jadę sobie przez las, w kolumnie robię małe zakupy i e, zaszywam się gdzieś głębiej nad rzeką. Myślę, że nawet dzisiaj nie rozpalę e, ogniska. Moje miejsce biwakowe o tej porze roku ma jedną zasadniczą wadę. Jest bardzo widoczne. Zazwyczaj tutaj wszystko jest zarośnięte, te gałęzie są całe zielone i tam w głąb absolutnie mnie nie widać. Tymczasem no tutaj dopiero wszystko pączkuje, także Co gorsza, po drodze widziałem bardzo dużo ludzi. Tak więc zresztą chyba nawet tak w sezonie wakacyjnym, w weekendy nie było tutaj tyle ludzi co teraz. Rzeka ma tutaj bardzo silny nurt jak na nią. Ona zazwyczaj w ogóle go tutaj nie ma. Bo w tym miejscu jest spiętrzona dość mocno. Ona zazwyczaj stoi tutaj. No nic, ja się tak bardzo wstępnie tutaj ogarnę, posprzątam trochę te gałęzie, może jednak coś będzie z jakiegoś małego ogniska. I nie będę się na razie rozkładał, bo chodzą tu ludzie i wolałbym, żeby nie widzieli, że tutaj obozuję. Także po prostu położę sobie materac może, nie będę rozwieszał hamaka i tak dalej. Zobaczymy, czy będą tutaj się pojawiać ludzie. Rozwiesiłem już hamak, bo robi się ciemno. W hamaku mam taki leciutki materacyk i śpiwór. Śpiwór ma komfort. Aha, komfort. Ma ekstremalną temperaturę do sześciu stopni, tyle ma być w nocy, także zobaczymy. Co, ja powoli malutkie ognisko sobie rozpalam. O ile mi się uda, bo zapomniałem zapałek, mam tylko krzesiwko. I tak właśnie przy takim malutkim ognisku sobie siedzę. Mygła. I jest godzina czwarta trzydzieści. Uuu, zimno. Jest godzina czwarta trzydzieści. Czwarta? Trzecia. Jest godzina trzecia trzydzieści. Za godzinkę mam pociąg. Także będę się zbierał. Jadę pierwszym, bo jednak temperatura jest nieco niższa niż zapowiadano. Poza tym ta mgła cholerna sprawia, że wszystko mam wilgotne, więc wolę sobie teraz na spokojnie troszeczkę to wszystko przesuszyć jeszcze obok ogniska i nie pakować mokrego. No i przy okazji sam się trochę rozgrzeję. Masakra, muszę sobie kupić nóż, bo rozpalanie tego krzesiwa tym gównem, co jest do niego, to tragedia.
O jest. A kto to postawił namiot na balkonie?